I w lewo. I w lewo. Dobra, wyląduj nim może. Spróbuj. Chociaż.
Czekaj, to zrobić.
No, uważaj. Tam pod słońce, pod słońce nie leć. Trzymaj go, tak? Trzymaj. Dobra. Dobrze. Teraz w lewo, w lewo. Dobra. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. W lewo, w lewo. W lewo, dobra, to w prawo, o, w prawo lekko. Dobra, dobra, trzymaj go w lewo, w lewo, delikatnie, delikatnie, tylko delikatnie, delikatnie, delikatnie. Delikatnie, w prawo, delikatnie. No i dobrze.
Może być, nie?
No.